Cześć, witajcie w materiale z gry The Ascent. Zadebiutowała niedawno na Steamie, w Game Passie i na Xboxach. Na Xboxie Series X działa najlepiej. Wersja z Game Passa przynajmniej na P C. O matko, zaraz umrę. Wersja z Game Passa na P C, chowaj się. Działa troszkę, no troszkę słabo, optymalizacja nie jest najlepsza. Więc to jest mały problem, dlatego nagrywam w tysiąc osiemdziesiąt p, bo w dwa K no to niestety spadki animacji są przy każdym wybuchu. E, Więc troszkę szkoda, natomiast no nie zmienia to faktu, że gra jest naprawdę dobra gameplayowo, w sensie ma pewne problemy, o czym zaraz powiem, ale jeżeli chodzi o samo strzelanie, czyli najważniejszą rzecz w takich twin stick shooterach, to naprawdę jest świetnie. O matko, o nie. Nie umieraj. No i sam się nadziałem na wybuchającą beczkę, więc to moja wina. Ale można szybko kontynuować, to nie jest problem. Przynajmniej będziemy, będę mieć trochę więcej H P teraz, więc inaczej do tego podejdziemy. Trochę bardziej rozsądnie. O, tu nawet ci wrogowie już nie żyją, co ich wcześniej załatwiłem, więc spoko. Um, ogólnie gra jest trudna, bo wrogowie mają tu poziomy i te poziomy czasem są większe od naszego. Gra nas motywuje... Kurczę, nie ten przycisk. Gra nas motywuje do tego, żebyśmy robili misje poboczne. Żeby trochę grindować, wiecie, levelu. I to jest tak na przykład, tu, tu mam wroga na szóstym levelu, tu jest na ósmym, był też na dziewiątym, więc to jest tak różnie trochę. I dlatego właśnie, no bywa, bywa wyzwanie takie sporawe. To jest akurat mała grupka wrogów, więc to nie jest jakieś ogromne wyzwanie, ale bywa, że wrogów jest dwadzieścia na raz i wśród nich jest siedmiu, którzy mają trzy poziomy więcej niż my, nie? Więc to jest takie troszkę dyskusyjne. Pierwsza rzecz, która mi się średnio podoba, że czasem no, musimy robić poboczne rzeczy, nawet jak nam się nie chce, bo chcemy przejść sobie fabułę główną, prawda? Druga rzecz, która jest taka, no, warto na nią zwrócić uwagę, tak powiem, to to, że czasem jest dużo chodzenia w tej grze. O matko, nawet przecinkę mieliśmy teraz, nie wiem, czy widzieliście. Dużo musimy czasem chodzić do, do jakiegoś odległy, odległego questa, a czasem się może na przykład okazać, że jednak nie możemy gdzieś wejść, bo nie mamy skilla odpowiedniego, prawda, na przykład hakowania i niepotrzebnie gdzieś tam szliśmy przez pięć minut, powiedzmy. Więc no dosyć to też jest dyskusyjne rozwiązanie, bo to, to nie jest taki typowy open world, ale no ta lokacja, ten świat jest duży. Nie wiem, czy takie, wiecie, nie wiem, czy dużo chodzenia po, po dużym świecie pasuje mi do formuły twin stick shooterów. A, no i oczywiście, co bardzo ważne zapewne dla wielu z was, ta gra jest, może nie jest robiona pod kooperację, ale na pewno ma koopa i ma też split screena na konsoli, więc o tym warto pamiętać. Warto też zwrócić uwagę na system celowania, model celowania, który tak, mieliśmy teraz niższego wroga, mogłem, mogłem o tym powiedzieć na przykładzie, ale pewnie zaraz też jakiś niższy się trafi, bo kiedy walczymy z ludźmi i chcemy na przykład headshoty walić, no to warto podnieść broń i wycelować, tak widzicie, jak postać teraz celuje, ma broń przy oku.
I wtedy możemy trafiać headshoty, tak? Natomiast bez takiego przycelowania normalnie strzelamy z biodra. I teraz widzicie, pocisk leci niżej i trafia w tą osłonę, a kiedy podniosę broń, już strzelam nad nią. Tak samo jeżeli mamy niższych wrogów, jakieś tam mutanciki czy robociki, to musimy strzelać w ten sposób, żeby je trafiać, bo jeżeli będziemy strzelać tak, to po prostu będziemy chybiać. Więc to jest taki, taki gimmick niby i wydaje się może zbędny, ale w praktyce naprawdę jakby urozmaica grę, bo musimy też pamiętać o tym właśnie, żeby dostosowywać nawet to, czy celujemy wyżej czy niżej do wrogów. Tu mamy fajny przykład takiego fragmentu tego miasta. No, klimacik jest naprawdę świetny i oprawa graficzna jest świetna w tej grze. To jest taki cyberpunk, ale taki, wiecie, mroczny, brudny. I mi się, mi się kojarzy ten taki rodzaj cyberpunka z tym... Um, nie z tym, co mamy na przykład w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. O, wróg. Gdzie, wiecie, gdzie mamy te, te ładne dzielnice, tak? Gdzie mamy takie dzielnice glamour, gdzie jest ładnie i ludziom się żyje dobrze, <laughs> w niektórych miejscach przynajmniej. Um, tylko to mi się kojarzy z Warhammerem czterdzieści tysięcy, przyznam szczerze. I z takimi planetami, wiecie, hive'ami, gdzie jest tylko produkcja jakaś tam przemysłowa i w ogóle jest brud i smród i wszystkim żyje się źle. To, to z, z takim cyberpunkiem mi się kojarzy i to jest właśnie tego typu cyberpunk. Um, ale, ale jest, jest też neonowo troszeczkę, żeby nie było. Wiadomo, nie może być cyberpunka bez neonów. Ale jednak głównie jest ten taki mroczny klimacik i to jest naprawdę fajnie zrobione. Dobra, granacik, hej. Granaty możemy detonować, nawet powinniśmy detonować ręcznie, bo czasem jest tak, że po prostu jeżeli nie zdetonujemy granatu, to wróg przebiegnie pod nim, prawda? I no, nie zdążymy zadać mu obrażeń żadnych, kurczę. Bo robi się niebezpiecznie, robi się bardzo niebezpiecznie nawet. Um, zaraz umrę. A może nie? Schowajmy się na momencik, przeładujmy broń. Co jest ciekawe i fajne, nie ma tutaj limitu amunicji. W sensie, być może potem będą jakieś super specjalne bronie, ale podstawowe bronie, karabin maszynowy, pistolet maszynowy, zwykły pistolet, rewolwer, mają nieskończoną ilość amunicji. I musimy tylko się martwić o tym, żeby przeładowywać broń i tyle. Więc to jest, to jest bardzo fajne, bo no, w grze najważniejsza jest walka, więc... O, to co mówiłem, mamy jednego wroga niższego, widzicie? Teraz go nie trafiam, jak strzelam wyżej, więc muszę strzelać z biodra, żeby zadawać mu obrażenia. Może jakaś apteczka by się przydała? Co, panowie? Wyrzućcie mi coś, proszę. Potem mamy jakieś skille, które mogą pomagać nam się leczyć, ale no w tym momencie zaraz umrę, jak nie, jak nie dostanę apteczki, więc to będzie przykre na pewno. Eee, kurczę. Może jakiś handlarz będzie, czy coś w tym stylu tutaj. Jest, akurat. Ma, mamy takie automaty czasem. O, nie użyłem tego. Automaty z produktami różnymi, które możemy kupować i czasem nam wypada właśnie apteczka, czasem jakiś inny upgrade, tylko troszkę mało tego było.
Ale mogę zapłacić jeszcze raz i teraz nam wypadło co innego. Jeszcze raz ładuję sobie granat, kolejna apteczka. Może jeszcze jedna apteczka wypadnie, no spoko. Nie zależy mi na zbieraniu hajsu tutaj, więc mogłem sobie powydawać teraz. Przy okazji możecie podziwiać kolejne stanowiska. W ogóle jakieś walki gangsterów ze mną, a tu obok jakieś sklepiki normalnie sobie działają. To jest, jest, jest bardzo fajnie ten świat zrobiony. Możemy spojrzeć na mapkę, żebyście zobaczyli skalę jakby tego świata. To jest tylko część na razie, tak? Oczywiście. Tu klaster trzynaście to jest takie jakby główne miasto. W ogóle ulepszymy sobie postać, mam sześć punktów ulepszeń, mam nowy poziom przecież, więc umiejętności mamy osiem do, do wyboru, parametry życiowe sobie może zwiększę, obsługę broni, zmysł taktyczny też mi się przyda nawet dużo, bo to odświeża nam na przykład granaty i tak dalej. Wyposażenie, na razie mamy wszystko ok, pancerz chyba możemy wymienić na trochę lepszy. Chociaż też te statystyki są bardzo różne, tak? Bo na przykład tutaj mamy normalnej obrony pięć, tu dwadzieścia, ale to ma inne jakieś tam bonusy. Chociaż nie, ten jest lepszy, więc ubierzemy sobie kapturek. Bardzo ładnie wygląda, doskonale. Mamy też troszkę lepszą kamizelkę i chyba lepsze spodenki będą. Hmm. No, weźmy to, weźmy to. I idziemy dalej. O wow, brzydziej wyglądam, kurczę, nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Wygląd też jest jednak bardzo ważny, szczególnie w cyberpunku. Na szczęście jest przycisk, który daje nam ścieżynkę, bo w tym świecie czasem łatwo się zgubić. Jak widzieliście, tam mogłem iść na przykład w górę gdzieś. Są też misje poboczne w tym świecie normalnie, to, więc możemy je robić przy okazji. Na szczęście. Weź mnie, zostaw w spokoju. O, tam jest beczka, skorzystajmy z niej. Okej. Oczywiście jak celujemy, wiecie, na przykład z biodra, to nie zadajemy headshotów, tak? Więc to też warto brać pod uwagę. Wszystko jest ważne. Za mało trochę korzystam z osłon. Muszę się nauczyć chować częściej. To też będzie prościej oczywiście. Ale co tam? Tego musimy chyba załatwić z bliska, bo coś tu mi się nie podoba. Za bardzo się chowa koleś. No i tak jak mówię, najważniejsze jest to pomimo tych mankamentów, o których wspomniałem i słabej optymalizacji niestety na P C. Um, strzelanie jest świetne, walka jest naprawdę bardzo dobra, więc podejrzewam, że raczej będę chciał przejść tę grę do końca. No bo jakby jak samo, sama podstawa rozgrywki jest dobrze zrobiona, to można pewne błędy e, wybaczać jednak jej. Mo- może, może, może to, że trzeba czasem grindować level troszkę, troszkę przeszkadza, ale no mówię, gdyby walka była gorsza, to może bardziej bym na to narzekał, tak powiem. Na pewno dawajcie znać, co wy sądzicie, bo podejrzewam, że spora część z was zdążyła już sprawdzić The Ascent. Gra jest na Game Passie przecież, więc dajcie znać, co wam się najbardziej w niej podoba, czy wam działa w ogóle i jak działa. Są też takie inne mankamenty drobniutkie, jak to, że polska wersja się czasem miesza z angielską wersją, no ale to, no mówię, raczej drobnostka też. Z tego, co widziałem, jeżeli chodzi o sam stricte gameplay, tak, czyli strzelanie, właśnie walkę, to wszyscy są jednomyślni, że jest dobrze zrobiona, chociaż nie wszystkim się struktura tej gry podoba, tak jak właśnie było w, że tak powiem, w różnych recenzjach i tak dalej. Wrócimy sobie do miasta głównego, bo nie będę tutaj... Widzieliście walkę, więc jak dalej bym grał, byłoby więcej walki. Bossów nie chcę wam spoilować, więc sobie wrócimy na chwilę do głównego miasta na tym etapie gry, do klastera trzynaście, bo to jest też bardzo fajny widoczek i to sobie właśnie zakończymy. No i mamy jazdę metrem. Wow, to jak, jak w cyberpunku miało być. No tak, ale w każdym razie to oczywiście maskuje nam loading, więc to nie jest tak, że zupełnie loadingów nie ma. Tu widzicie, jest mnóstwo, mnóstwo N P C-ów w tym miasteczku. Są questy poboczne, te żółte ikonki do zbierania, handlarze, ulepszenia, modyfikacje postaci tu możemy robić. Jest tego naprawdę mnóstwo, no ale przede wszystkim wygląda to świetnie i oczywiście to robi wrażenie za pierwszym razem, za drugim, za trzecim, ale potem jak musimy wracać, trochę za często musimy tu wracać, nie? Po misjach, to też, to, to nie jest taki, pamiętajcie, ty-, typowy twin stick shooter czy action R P G, że po prostu idziemy cały czas przed siebie, cały czas nowe lokacje, cały czas nowi wrogowie, tylko musimy czasem wracać po prostu do zleceniodawcy na przykład, żeby z nim pogadać w mieście. Na szczęście jest szybka podróż, tylko taka też, no, musimy dotrzeć do stacji metra, tak? Nie jest to szybka podróż. Wolałbym chyba po prostu, bo to jest, to jest gra dynamiczna, tu chodzi o akcję, wiecie, o, przynajmniej ja bym chciał, żeby tu chodziło, tu chodziło o stałą akcję, dynamikę. Mm, i więc przydałby mi się po prostu portal, tak, że teleportuję się pstryk do miasta, gadam z kimś i wracam od razu na miejsce akcji, tak jak na przykład jest w Path of Exile, tak? Takie portale typu Diablo. Więc, um, no, ale to może się czepiam troszeczkę. To by było na tyle w każdym razie w tym materiale z The Ascent. Koniecznie dajcie znać, jak wam się podoba ten mroczno-cyberpunkowy świat i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Should you happen to flatline a scumbag with a bounty on him, I'll pay out.